Już coś wiadomo o projekcie remontu kina. Już jest projekt przygotowany.
Tak, mogę Państwa poinformować, że udało nam się rozstrzygnąć procedurę zamówienia publicznego dotyczącą pierwszego zadania, etapu, jakim jest wymiana instalacji elektrycznej aluminiowej na miedzianą w przestrzeni pierwszego piętra, dokładnie w sali widowiskowej kina, z zapleczem i z pomieszczeniem operatorów. I w to pomieszczenie jak gdyby wchodzimy, żeby w tym roku jeszcze taką wymianę elektrycznej instalacji dokonać. I tu już rozstrzygnięte, umowa będzie podpisana w czwartek. Przyjeżdża firma, przedstawiciel firmy, która wygrała przetarg i ze wstępnych rozmów wynika, że prawdopodobnie już w sobotę rozpocznie się wprowadzanie firmy do realizacji zadania. Druga informacja, proszę Państwa, jest taka, myślę, że też zapowiada się dobrze, dobrą informacją, ponieważ kolejny przetarg na instalację akustyczną, teatralną, oświetleniową na sali, na scenie wraz z sztankietem dekoracyjnym i kurtyną rozstrzygamy w najbliższy piątek, czyli szóstego grudnia. Jest spore zainteresowanie oferentów. Wiem stąd, że zjawiają się tutaj na wizję lokalną i w kinie oglądają, jak to wygląda w tej chwili. I dzięki temu, mam nadzieję, rozstrzygniemy i też te podstawowe elementy teatralnego oświetlenia, akustyki teatralnej, wszystko zostaną wykonane do końca roku. I to będzie ten pierwszy, pierwszy etap, instalacja elektryczna, druga część instalacja akustyczno-oświetleniowa i myślę, że to będzie już dawało nam możliwości, jeżeli chodzi o techniczne sprawy na poziomie no, wymagań dwudziestego pierwszego wieku. Natomiast w planach mamy, w projekcji budżetowej poprosiliśmy o dofinansowanie inwestycyjne na wysokości pięćset tysięcy złotych, żeby za te pieniążki dokończyć remont, modernizację sali widowiskowo-kinowej, a mianowicie zrobimy wtedy klimatyzację sali, zmienimy podłogę na widowni, na scenie, kupimy nowe fotele i w ten sposób sala będzie przygotowana już do eksploatacji. W ostatnim roku no już jakby sprawy takie zamykające, e, zewnętrzne, taras, e, poszerzenie holu i tak dalej. Tak to jest rozpisane. Natomiast mówię jeszcze raz, jeżeli dostalibyśmy całe środki, no jesteśmy w stanie rozpisać procedurę. Dla nas jest to prostsze, bo jeden wykonawca wchodzi, robi, robi całe, całe zadanie, które jest do wykonania.
Zgodnie z projektem, jaki będzie koszt całkowity remontu?
Koszt całkowity zgodnie z projektem wynosi dwa miliony dwieście sześćdziesiąt tysięcy, zaokrąglone do góry.
Mhm. Z czego środków własnych?
No to na razie są środki w, jakby w budżecie do remontu wypisane. Zamierzamy tutaj jako Miejski Dom Kultury osobiście pisać wnioski do Państwowego Instytutu Sztuki Filmowej, który dofinansowuje modernizację kina w wysokości pięćdziesiąt procent. Drugim źródłem, z którego chcemy pozyskać środki, jest Minister Kultury i Sztuki i Dziedzictwa Narodowego i tam też jest możliwość uzyskania dofinansowania na poziomie pięćdziesiąt procent. No, będziemy starać się też pisać do innych jednostek, gdzie tylko będzie można uzyskać takie wsparcie. Tak więc biorąc pod uwagę te dwie jak gdyby instytucje, no uzyskując łącznie, liczę tylko w ten sposób pięćdziesiąt procent, bo tyle można uzyskać z, mogę to powiedzieć na podstawie doświadczeń innych jednostek w Polsce remontowanych kin, to wtedy ten wkład automatycznie własny jest o tyle mniejszy. I uważam, że to jest racjonalne, żeby ten obiekt dać do dyspozycji mieszkańcom i, i ten obiekt po, mówię, tych trzech, czterech miesiącach, pięciu, gdyby była możliwość, jest gotowy do użytkowania w, nie tylko do, jako obiekt kino i do projekcji seansów filmowych, ale również może być wykorzystana ta scena do spektakli teatralnych już w pełnym jak gdyby wydaniu, w pełnym oświetleniem, akustyką sceniczną, do koncertów i tak dalej, i tak dalej, do spotkań. Po prostu służyć ten obiekt kino może społeczeństwu. Mamy takie dokładne wyliczenia wpływów z działalności kina. Rok, z którego startujemy, to jest rok dwa tysiące dziewiąty, wtedy nie było cyfryzacji. Wpływy to jest dobry rok, jeśli chodzi o filmy na taśmie, to jest siedemdziesiąt trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt złotych. W dwa tysiące dziesiątym te wpływy wynosiły czterdzieści dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem dokładnie, w jedenastym sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, a w roku dwunastym, gdzie w październiku nastąpiła cyfryzacja, już jest sto osiemnaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt osiem i podkreślę, że trzy miesiące od cyfryzacji od października to jest prawie pięćdziesiąt procent obrotów w tym roku w kinie. Natomiast rok dwa tysiące trzynasty, proszę Państwa, zamyka się już w kwocie dwieście osiem tysięcy. Czyli widać po cyfryzacji, jaka jest progresja wpływów, a, a to można przeliczyć po prostu na ilość osób, które odwiedzają e, kino.
dwieście osiem tysięcy?
dwieście osiem tysięcy czterysta czterdzieści siedem dwadzieścia dziewięć groszy w tej chwili to tak wynosi. I uważam, proszę Państwa, że kierunek jest właśnie dobry, którym chcemy pójść, ponieważ ten wzrost zainteresowania widzów świadczy o tym, że taki obiekt jeden w mieście jest konieczny. Nie to, że niezbędny, konieczny. Podkreślam, że to jest konieczne, żeby dać ludziom możliwość jak gdyby uczestnictwa w masowej kulturze. Tym bardziej ciekawostka jest taka, mili Państwo, że dla przykładu premiera filmu Wałęsa był w Warszawie i w tym samym dniu był w Ostrowie Mazowieckiej. To podejście dzięki cyfrowemu, cyfryzacji kina daje właśnie takie przełożenie, że nasze społeczeństwo nie musi jechać gdzieś do Warszawy czy do Ostrołęki, tylko ma tutaj na miejscu cyfryzację. Tak na marginesie dodam, że proszę Państwa, w Wyszkowie jeszcze nie ma kina cyfrowego.
Tam w ogóle już nie ma kina, tam jest tylko sala kinowa.
Jest, proszę panią, takie kino studyjne, mam kontakt z panem dyrektorem, tak, tak, tak.
No właśnie, tylko coś takiego jest. I tam bardzo mało filmów jest.
No bo proszę panią, proszę państwa, w tej chwili filmów na taśmie jest naprawdę bardzo niewiele. To można jakieś no, historyczne e, filmy wyciągać i do kina studyjnego czy dyskusyjnego robić, natomiast dla powszechnego użytkowania już te, ten czas taśmy się definitywnie skończył.